Derbowym spotkaniu pomiędzy dwoma stalami, mielecką i rzeszowską, wynik jeden zero dla Rzeszowa.
No, przespaliśmy na pewno pierwszą połowę, wyszliśmy za bardzo przestraszeni i jak widzieli wszyscy, no, Stal Rzeszów miała masę sytuacji podbramkowych, z których na szczęście nie wykorzystała albo wykorzystała jedną później. Tą, którą nie powinna strzelić, strzeliła, natomiast te, które miała lepsze, tak jak mówię, no, powinna strzelić, nie strzeliła na nasze, na nasze szczęście.
Zgodzę się z trenerem, że te sytuacje, które mieliśmy, no to by obdzielił kilka meczy, nie tylko jeden. I właśnie boleść tylko moja na tym, że nie strzelamy bramek, bo akcje były płynne i bardzo ładne. Graliśmy z młodym zespołem, wiedzieliśmy, że będą walczyć. Spodziewałem się nawet większej walki, większej determinacji z ich strony, ale myślę, że trochę chęci no, ich zostały podcięte przez naszą naprawdę momentami bardzo dobrą grę. W drugiej połowie mieliśmy też kilka sytuacji wybornych, bo przypomnę Kloca sytuację, gdzie, gdzie no naprawdę aż dziw bierze, czy Udo Udo, który miał po przerwie też, czy choćby Majda z metra głową nie mógł strzelić, tylko podał do bramki. Tych sytuacji, mówię, stwarzaliśmy bardzo dużo i ważne te punkty były po chwilowych takich niepowodzeniach, które nas spotkały. Natomiast no, dzisiaj mało kto wie, ale przecież my pięciu zawodników nie mieliśmy dzisiaj z pierwszej jedenastki. Nie było Husa, nie było Soleckiego, nie było Grybosia, nie było Nalepy, nie było Wójcika. A wcześniej też Lemi nam wypadł ze składu. Także no, ubytek tych ludzi jest znaczny, a to nie jest Barcelona, że ma dwudziestu czterech równorzędnych zawodników. Dlatego cieszę się, że wygraliśmy spotkanie, ale na pewno do końca będzie walka i do końca będziemy mieć każdy mecz trudny i oby się happy endem kończyło, tak jak dzisiaj.